Żaby, wyjdźcie z siłowni! Tak, trenujemy. Po co tu jesteście?
A z nami nie chcecie zagrać?
Z wami zagrać?
Tak, trzy na trzy.
Tak, trzy na trzy.
Żartujecie sobie? Nowa drużyna koszykówki jest w szkole? Żaby, nawet nie próbujcie, nie macie szans. Nawet najmniejszych. Blondi, oddaj mi piłkę. Chłopaki, ona mi nie chce dać piłki.
Mamy szansę. To co, gramy? Czy się boicie?
Rzucę za trzy.
Ona potrafi.
Smajlik, one nie odpuszczą. Dobra, niech porzucają sobie parę razy. Dobra, żaby, zaczynajcie. Chłopaki, naprawdę chcecie z nimi grać?
Tak, Timur, zagrajmy. No to co, gramy?
Wow.
My też potrafimy.
My też potrafimy.
Smajlik, a co jak one naprawdę umieją grać w koszykówkę? Nie wiem, może ćwiczą po nocach. No dobra, dziewczyny, rzuciłyście do kosza. No i teraz możecie iść.
Timur, a może pójdziemy dzisiaj na spacer?
Spotykam się z Kitty.
Max, twoja Mary nie chodzi do szkoły, chyba zerwaliście.
Nie, nie zerwałem z Mary, po prostu jest chora. No dobra, żaby, porzucałyście piłką, możecie iść. Musimy ćwiczyć. A jak przyjdą cheerleaderki, to będą problemy.
A ty, Smile, jakie masz plany na wieczór?
Mam w planach to, że pójdę z Dianą do kina. Idźcie stąd.
Jesteś niegrzeczny, chociaż twoje włosy są takie piękne jak moje.
Dziewczyny, czas, żebyście poszły. Trener cheerleaderek na was czeka. Nie no, jak to tak? Przyszły i popsuły nam trening. Max, to, że żaby tu przyszły, nie znaczy, że trening jest odwołany. Wstawaj. Gotowy? Raz, dwa, trzy.